Centrum Kultury i Rekreacji. Wiadomości. Przedświąteczny tydzień nie obfitował w wydarzenia kulturalne ani w sportowe. Natomiast ten pierwszy, poświąteczny, był już w nie bardzo bogaty. W ostatnim tygodniu marca wszystko było podporządkowane świętom wielkanocnym. Niestety pogoda nie sprzyjała i za oknami była zima. Wszyscy oczekiwaliśmy na pierwsze oznaki wiosny, na jej przebudzenie. Niestety zimowa aura storpedowała również, a może przede wszystkim, imprezy sportowe. Piłkarze Korony również w Wielką Sobotę nie wybiegli na murawę i nie rozegrali trzeciej kolejki swoich rozgrywek. Jaka była więc nadzieja, że zrobią to w sobotę szóstego kwietnia? Wiemy już, że żadna. Obecna sytuacja komplikuje kalendarz rozgrywek. Drużyny nie są zadowolone z terminów w środku tygodnia, ale na aurę nie ma siły. W przyszły weekend miała być rozegrana również pierwsza kolejna rozgrywek młodzieżowych. Czy będzie? Dzisiaj również wiemy, że nie była. W piątek, piątego kwietnia, na ekranie Centrum Kultury i Rekreacji wyświetlony został kolejny film. Tym razem był to obraz Woody Allena Zakochani w Rzymie. Natomiast już w piątek, dwunastego kwietnia, nastąpi mała zmiana w repertuarze naszego kina. A przyczyną takiej zmiany jest kolejna wizyta Polski Światłoczułej w naszym mieście. Tym razem wyświetlony zostanie film Miłość w reżyserii Sławomira Fabickiego. Gościem państwa i naszym będzie odtwórczyni głównej roli Julia Kijowska. Również w piątek, piątego kwietnia, odbył się powiatowy etap konkursu piosenki dziecięcej i młodzieżowej w ramach projektu ProArte. A oto lista nominowanych wokalistów do udziału w koncertach finałowych, które odbędą się Festiwal Dziecięcy jedenastego maja w Międzyrzeczu, natomiast Festiwal Młodzieżowy dwudziestego szóstego kwietnia w Sulechowie. W kategorii dziecięcej nominacje otrzymały Marta Piotrowska, Izabela Ratajewska oraz Maja Piechota. Natomiast w kategorii młodzieżowej Zuzanna Jędrzychowska, Natalia Niewiadomska oraz Oliwia Jakubowska i Kaja Frankiewicz. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów w koncertach finałowych. W sobotę i w niedzielę natomiast sala widowiskowa Centrum Kultury i Rekreacji wypełniła się szczelnie, a to za sprawą dwóch skrajnie tematycznych imprez. W sobotę bowiem wystąpił zespół Miger Quartet i ściągnął już wspomnianą niezawodną grupę zagorzałych fanów, a że jest ona spora, to wypełniła szczelnie naszą widownię. W niedzielę w sali widowiskowej Centrum Kultury i Rekreacji gościł prezes Prawa i Sprawiedliwości pan Jarosław Kaczyński w ramach trasy po Polsce.
siódmego kwietnia rozegrany został drugi turniej w ramach amatorskiej ligi koszykówki. A oto wyniki. Nieślubne dzieci Jordana bez nazwy pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści sześć. Mali bez nazwy sześćdziesiąt do czterdziestu. I w trzecim ostatnim meczu tych rozgrywek nieślubne dzieci Jordana Mali czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć. W tabeli po dwóch turniejach na prowadzeniu Mali z ośmioma punktami, nieślubne dzieci Jordana sześć punktów, bez nazwy cztery punkty. Kolejny, trzeci turniej odbędzie się czternastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku o godzinie czternastej. A wszystko to dziać się będzie w sali sportowej Centrum Kultury i Rekreacji na ulicy Moniuszki. Zapraszamy. Ciąg dalszy wiadomości z koszykarskich parkietów. Zespół kadetów W S T K rozegrał w piątek i sobotę dwa mecze mistrzowskie. W piątek pokonał Nysę Kłodzko w stosunku sześćdziesiąt cztery czterdzieści siedem w kwartach dziesięć dziewięć, czternaście dwanaście, dwadzieścia osiem czternaście i dwanaście dwanaście. Najwięcej punktów rzucili Chałupka dwadzieścia trzy, Krause dwanaście i Kurkowiak osiem. Natomiast w sobotę uległ drugiej drużynie W K K Wrocław czterdzieści trzy pięćdziesiąt w kwartach dwanaście trzynaście, jedenaście trzynaście, szesnaście czternaście i cztery do dziesięciu. Najwięcej punktów dla W S T K rzucili Małkus, Chałupka i Kurkowiak po dziesięć oczek. Piłkarze Korony Wschowa, wykorzystując przerwę w rozgrywkach, rozegrali mecz z lokalnym rywalem Awią Siedlnica. Korona wygrała ten pojedynek w stosunku pięć jeden. Wszystko wskazuje, że była to ostatnia odwołana kolejka z uwagi na panującą aurę i następne już bez żadnych komplikacji będą rozgrywane zgodnie z ich kalendarzem. Bramki dla Korony w tym test meczu zdobywali Wijata, Stachowiak, Olszański, Dobrowolski oraz Szymański. Dla pokonanych Kurosz z rzutu karnego. Również Pogoń Wschowa wybiegła na boisko w Siedlnicy, aby rozegrać mecz sparingowy. Wschowianie ulegli Wiktoria Siciny w stosunku cztery do pięciu.